W ubiegłym roku zaobserwowaliśmy znaczny wzrost aktywności i popytu na dobra konsumpcyjne. Szczególnie było to widoczne w końcówce roku. Wiele kategorii produktów odnotowało wzrosty sprzedaży. W bieżącym roku oczekiwaliśmy, że popyt ten troszeczkę przesunie się również w kierunku usług. Wzrosną takie obszary jak usługi turystyczne, usługi hotelarskie, gastronomia. Jednakże obserwujemy już pewien spadek aktywności i pewien spadek popytu. Jest to związane oczywiście z czynnikami, które funkcjonują wokół nas, przede wszystkim inflacja. Wszystkich lekko nas przeraża. Odczyty marcowe 10,9 punkta rok do roku. Jest to inflacja dwucyfrowa, to już robi wrażenie. To powoduje, że jednak zanika pewna chęć, mówiąc kolokwialnie, do wydawania pieniędzy w obszarach, które nie są niezbędne dla życia. Obecne odczyty w lutym sprzedaży detalicznej wskazują na dosyć głębokie spadki, jeśli chodzi o sprzedaż w segmencie modowym. Ale spadki dotknęły nie tylko segment modowy. Inne segmenty z obszaru dóbr konsumpcyjnych, jak na przykład AGD czy meble, odnotowały również 10% spadki. W Allianz Trade, analizując sytuację ekonomiczną, makroekonomiczną plus otoczenie polityczne, dochodzimy do wniosku, że konsumpcja w bieżącym roku będzie pod bardzo silną presją. Wartość polskiego eksportu do pandemii w segmencie fashion wynosiła 20 miliardów złotych. 70% tego eksportu trafiało na rynki Unii Europejskiej. Jeśli patrzeć na długofalowe trendy w segmencie fashion na rynkach europejskich, to przez ostatnie 20 lat udział wydatków na odzież i modę w ogólnych wydatkach gospodarstw domowych spadł z 6 punktów, z 6% do 4%. Dane Allianz Trade wskazują, że w ostatnich latach niewypłacalności w branży fashion w Europie, być może jeśli patrzeć na cyfrę bezwzględną, nie były aż na tak wysokim poziomie, bo to tylko 78 podmiotów, jednakże te 78 podmiotów reprezentowało 14 miliardów euro obrotu. Te 14 miliardów euro stanowi około 27% całego obrotu branży detalicznej. Wniosek jest dosyć prosty. Ryzyko, jeśli w branży modowej, jest dużo bardziej skoncentrowane i dużo wyższe niż w całej branży detalicznej.